Witam Was, moje drogie strzelce, kochani, czytanie na miesiąc luty dla Was. I Wasz rozkład jest bardzo interesujący, bardzo konkretny i e, jak dla mnie e, mega, mega dobre karty. Ale teraz e, to, co jest bardzo ważne z tego Waszego rozkładu i tutaj każdy musi z Was podejść do tego bardzo indywidualnie, ponieważ mi się bardzo dużo monet pokazało, więc może być tak, że ten miesiąc będzie właśnie w kontekście pracy, finansów, jakiegoś nowego początku. Może być związany właśnie bardzo z tematami pracy, ale jeśli nie, to ja mam tutaj ojca i dzieci pokazane e, lub osobę, która będzie składała lub przyjmowała ofertę, ale nie będzie do końca tej oferty pewna ta osoba. Okay? Jeśli to będzie mężczyzna, to będzie mężczyzna. E, będzie on wtedy składał tą ofertę do, e, do Was. Jeśli nie, to Wy tutaj jesteście tą osobą i Wy wtedy będziecie się zastanawiali, czy przyjmować tą ofertę, czy z niej skorzystać, czy wręcz Wy będziecie dawali tą ofertę. Więc tutaj patrzcie indywidualnie, bo są bardzo dobre karty, ale są takie, które um, muszą być wyjątkowo, po, um, po, musicie się wyjątkowo pokierować intuicją tutaj w, w jakimś konkretnym temacie. E, teraz tak, w przeszkodach Wam się pokazał paź buław i to są wiadomości, to jest jakiś nowy kierunek. To się pokazało w przeszkodach, więc tutaj ten nowy początek jest przez kogoś rozważany, czegokolwiek nie będzie dotyczyć, bo jeśli to jest nowe uczucie, jeśli nowy, powiedzmy, układanie nowego życia, bo właśnie um, jest jakaś szansa, jest jakaś oferta, jest jakiś nowy po prostu już po, no, nowy początek, może to tak masło maślane, ale początek czegoś, co już gdzieś tam zostało zasiane, a teraz jest tylko podejmowanie decyzji, um, czy my w to wchodzimy, czy my to bierzemy, czy, czy to jest na, na obecny moment nie do końca jeszcze tym właściwym momentem i wtedy to by się nam właśnie w tych przeszkodach pokazywało, że to na razie jest coś, co trzeba dobrze przemyśleć, ponieważ Król Kielichów jest taką energią, która mówi o takim bardzo, bardzo dorosłej, dojrzałej energii, więc tutaj nie ma jakiegoś przypadku, nie ma jakiejś takiej, takiego spontana pokazanego, tylko to już jest wszystko takie oparte na, na konkrecie, na takim no, na tej dojrzałości, ja to tak powiem. Ale karta, która przechodzi do przeszłości, to jest karta sześciu monet. I tutaj macie, moi drodzy, bardzo, bardzo finansowo pokazane tematy. Czy to jest przepływ pieniędzy, czy to są um, nieprzyjęte jakieś, um, jakieś wsparcie albo oferta, która niestety nie doszła do skutku. Być może ktoś się z czegoś chce wycofać. Ja tego nie wiem, ale ta karta jest balansem w finansach. To jest karta obfitości finansowej, to jest karta wspierania, pożyczek, przepływu pieniędzy, ale takich właśnie na um, balansie, tak, oparte, czyli bardzo dobre tutaj są energie, które towarzyszą tej karcie, jednak z jakiegoś powodu one przechodzą do przeszłości. Mogą przejść do przeszłości, bo to już jest za wami, bo to już dostaliście, bo ktoś już po to sięgnął, a może być tak, że tutaj niestety ktoś się zaczyna zastanawiać, czy komuś zaufać, czy w to wchodzić, czy tu zainwestować. Możecie to być wy tą osobą, może być to ktoś, z kim wy możecie mieć do czynienia. W głowie tego czytania pokazała się karta dwóch monet, ona jest bardzo podobna do tej szóstki monet, tyle że tutaj ja mam osobę, która próbuje coś rozważyć. I tu są dylematy, ale też właśnie, żeby nie stracić czegoś, tak? Nie odpuścić czegoś, nie przerwać czegoś. I ten przepływ pieniędzy tu jest bardzo silnie pokazany. Czasami dwa źródła zarobków, do którego możecie wy na przykład podchodzić w tym miesiącu. I tutaj by było takie rozważanie, że ja nie chcę jednego zostawić, ale równocześnie nie chcę tej drugiej oferty też przegapić, tak? Czyli zastanawianie się nad tym, jak to po- połączyć, tak żeby um, to wszystko się udało, tak, połączyć, żeby tutaj było um, um, pogodzone, może tak. Więc no jest, to są co prawda myśli, więc to jest, to jest ważna karta, ale to jeszcze nie jest takie, wiecie, że ja już to biorę i ja już to robię, tylko bardziej w kontekście przymierzania się do czegoś, ok? Więc czy za, czy przeciw i, i jak z tym sobie dalej poradzić. I teraz w podstawie tego czytania Wam wypadła karta Księżyca. Ja specjalnie dzisiaj dołożyłam kartę tutaj, karty Księżyca, żebym tematycznie tutaj złapała, um, no, o co nam w tym Księżycu chodzi, bo Księżyc to są tajemnice, to jest coś, co jest ukryte, to, czego my nie widzimy, to, gdzie my się musimy bardzo z intuicją naszą um, jakby pojednać i to tak szczególnie na takich wysokich wibracjach, żebyśmy mogli wiedzieć, o co tu chodzi, tak? Bo w Księżycu są wątpliwości do czegoś, do jakiegoś tematu, do jakiejś osoby, do właśnie oferty. I ponieważ tam wypadł ten as monet, no to tu są jakieś konkrety. Tutaj nie ma jakiegoś takiego rzucam słowa na wiatr, więc to jest bardzo dobre, ale niemniej jednak te wątpliwości się pokazały. I teraz wątpliwości, bo nie wiem, czy ja potrzebuję, nie wiem, czy w konsekwencjach uzyskam to, czego ja się spodziewam, czy to, co zostało mi przedstawione, na pewno będzie takim, jak to ktoś przedstawił, więc tutaj jakby ten król kielichów, on już jest dość daleko w tym swoim życiu, jeśli chodzi o doświadczenia i z różnymi sprawami miał do czynienia, więc jakby już w nic nie wchodzi z takim, wiecie, z taką hura, fajnie, że się pokazało, ruszamy do przodu, no bo warto zaryzykować. No to tutaj właśnie nie ma tego, tego typu energii. Tu jest bardziej, czy to zrobić, czy nie. I teraz w tym księżycu przy tej karcie Asa monet ja bym powiedziała, że tak, e, spróbujcie, chociaż nie chodzi mi tutaj o absolutnie jakieś sugerowanie, e, bo karty końcowe pokazują, że tutaj jest przypływ, że tutaj jest bardzo ładnie finansowo, ale tu jest ktoś, kto robi w pojedynkę, ok? Dlatego, że mamy i dziewiątkę monet i mamy maga i tu jest jednoosobowe działanie. I teraz tak jak tutaj ta sytuacja nam pokazuje, że jest bardzo ładnie, to karta dodatkowa pokazuje mi osobę, która stoi przed jakąś energią iluzji, tak? Czyli tutaj powiedzmy pobożnych życzeń, które mo- można zrealizować w tym miesiącu, ale niekoniecznie one wszystkie by były oparte na konkretach i realiach, więc zwracajcie uwagę, co Wam i z czym będziecie mieli do czynienia, co Wam intuicja podpowiada, jakie macie fakty, bo od tego będzie zależało to, czy sobie tutaj pomożecie w tym miesiącu, czy, um, czy z czegoś po prostu zrezygnujecie, czy to po prostu weźmiecie, tak? Ja mam bardzo taką też sytuację pokazaną tutaj w tym waszym rozkładzie, kiedy e, ktoś obok was mógłby się zastanawiać, czy wam składać tą ofertę, czy wy się nadajecie do tego, czy, czy, czy komuś pomagać. Więc jeśli wy jesteście tym królem kielichów, to ja bym powiedziała, że tak jak w jedną stronę, tak jak i w drugą stronę to może działać, że nie do końca będziecie pewni, czy coś brać albo coś dać, tak? Więc tutaj no um, adekwatnie znowu do prywatnego życia patrzcie, bo wy macie skorzystać z tego czytania, a nie tutaj ma być coś zasugerowane. I teraz karta najbliższej przyszłości to jest karta właśnie osoby, która z jednej strony chce coś zmienić w swoim życiu, bo już jest niezadowolona, bo brakuje um, po prostu tego, tej obfitości, bo to jest karta codzienności, jakiegoś takiego um, wpadnięcia w, w rutynę, która już po prostu męczy i przestała w, jak, w żaden sposób cieszyć, ale z drugiej strony jakby nie za bardzo ta osoba też wie, czy, czy już się tego nie trzymać, tak? Bo to jest pewnego rodzaju jakiś komfort, ja bym powiedziała, um, tego, że my wiemy, na czym stoimy, tak? Z jednej strony nie, nie inaczej. Z jednej strony ktoś jest niezadowolony, a z drugiej strony, kiedy przychodzi jakaś oferta, nie za bardzo jest ta osoba taka chętna i szybka w tym, żeby to podejmować, tak? Więc tutaj no, duży dylemat i tak jak powiedziałam, tutaj może bardzo chodzić o jakiś każdy temat finansowy, um, oferty nowej drogi, nowego kierunku, zmiany, być może nawet przekwalifikowanie swojego biznesu. Tu mi się ojciec z dziećmi też pokazuje, więc nie wiem, czy tutaj przy dzieciach też nie, nie będą jakieś tematy, które będą rozważane. Um, Ale to jest cały czas jakiegoś rodza- rodzaju nowym rozwojem, coś nowego, nowy kierunek, nowe, nowe tematy. I teraz paź monet Wam się pokazała jako lęki, obawy i tutaj mamy te oferty, tutaj mamy jakieś pieniądze, tutaj mamy jakiś nowy początek. To jest też osoba, która zaczyna pracę, zaczyna coś, co w przyszłości ma przynieść po prostu rozwój, nie tylko właśnie kariera, ale też i przy finansach. Przyszło mi do głowy, czy tutaj nie chodzi też o zmianę um, kierunku na studiach, czy nie jest rozważany nowy kierunek, bo na przykład, nie wiem, komuś w tym miesiącu przyjdą informacje, bo tutaj mam informację, że coś przestało przynosić, czy będzie w przyszłości przestanie przynosić e, rozwój finansowy i na przykład to jest ten moment, kiedy jeszcze można na to wpłynąć, że jeszcze można to zmienić, że może teraz e, przyszłościowo się zapowiada coś, co będzie bardziej, e, no jak to się mówi, um, um, obiecujące, ale też tak w takim kontekście zarabiania i szerszy zakres być może, no, jakichś zarobków. Także patrzcie, patrzcie indywidualnie, bo tutaj nie chcę za, za dużo tych informacji też dawać. Teraz e, karta, która ma pokazać Was tutaj w tym miesiącu, jak Was będzie postrzegało Wasze otoczenie. Jest troszeczkę pokazana taka energia osoby, która um, Może mieć za sobą pewnego rodzaju rozterki, kiedy dokonała trudnych decyzji, kiedy w konsekwencji pokazało się, pokazała się jakaś strata, której nie może sobie ktoś wybaczyć cały czas, ok? I tutaj stanie w przeszłości właśnie z jakimiś tematami, które jakby już na obecny moment, moment mogą nie mieć znaczenia, a jednocześnie trudno jest o tym e, zapomnieć, nie wiem, wybaczyć sobie, e, zobaczyć to, co jest e, właśnie bardziej treściwe w tym swoim życiu, tylko cały czas e, tak jakby ob, e, patrzę w tył, patrzę wstecz, e, nie mogę z tego ruszyć. Taka osoba troszeczkę e, dobita mentalnie, tutaj bym powiedziała. Być może dlatego, że to jest taki miesiąc, bo też ja zauważyłam i tutaj od razu do Was to powiem, że dużo osób do mnie mówi też, że no w jakimś takim momencie, w tym e, końcówka stycznia, e, jestem takim mentalnie tutaj jakby troszeczkę z, e, z, zniżone wibracje są i osoby w różnych, w różnych momentach swojego życia, nie tak, że tutaj, bo w takiej sferze albo w takiej, tutaj bardziej ogólnie, tak mi się pokazują osoby, które mi to, to mówią. I tak e, od tych osób z tarota, z którymi mam do, kontakt, ale też i życiowo tak na co dzień. Także tutaj, no, jeśli coś takiego by Wam też e, powiedzmy towarzyszyło, no to to nie jest takie jedno, że to jest takie indywidualne, tylko tu się to bierze po prostu z jakiejś energii światowo, nawet bym powiedziała, e, która no, nie zachęca do tego, żeby robić jakieś zmiany w swoim życiu i to by mi się chyba tutaj bardzo kluczowo pokazało. Um, No i teraz już te karty końcowe, czyli pierwsza to, co ma Wam pomóc, a druga karta to ten efekt, jaki tu jest spodziewany na ten miesiąc. I dziewiątka monet Was zachęca tutaj do tego, żebyście polegali przede wszystkim na sobie i na tym, co wiecie, że macie, tak? Bardzo indywidualna karta, karta osoby zadowolonej, szczęśliwej, jeśli chodzi o finanse. Tutaj nikomu niczego nie brakuje. Tutaj jest ktoś, kto cieszy się z tego, co i do czego doszła ta osoba, tak? Czyli ta dziewiątka to jest samodzielność, to jest jednak niezależność. Jeśli finansowa, to finansowa, jeśli to jest, nie wiem, własnej wartości, to też jest tutaj bardzo pozytywnie to pokazane. Ogólnie ja sobie radzę, tak? Ta karta mówi, ja, no, że tak powiem, nie mam powodów do niezadowolenia, ale przede wszystkim tu licz na siebie, tak? To jest ważne. Zaufaj sobie, licz na siebie.
I kontynuuj to, co, to, co robicie, tak? Żeby się nie poddawać, żeby tutaj być może, jeśli rozważane są propozycje, to niech one będą rozważane, niech one być może nawet zostaną przyjęte, ale tak, żebyście wy to poczuli, żebyście wy wiedzieli, że wy macie na tyle um, w sobie siłę, w sobie przekonania, bo mag to jest właśnie taka osoba, która e, już wie, że ja tego chcę, że ja sobie z tym poradzę, że ja e, mogę, e, że i to jest ten nowy początek właśnie, to jest to takie budowanie czegoś, ale e, wykorzystywanie nie tylko swojego talentu, ale też i wszelkiego rodzaju możliwości, sposobności. No, te dwie karty mówią o tym, zainwestuj siebie, zainwestuj to, co masz, co posiadasz, bo to ci przyniesie zyski. Więc no, bardzo ładne macie te karty i tutaj no, w każdym aspekcie, ja bym powiedziała, nie tylko finansowym, ale po prostu to, co wam przyjdzie do głowy. To tu ja widzę, że ten miesiąc jest pokazany jako e, sukces, po prostu. Sukces, który e, będzie przynosił wam korzyści i jakby przywraca, no ja bym to szczególnie tutaj podkreśliła, że coś wam przywróci wiarę w to, co będziecie robić. Czy to będzie nowe, czy to będzie to dopiero rozważane, czy to coś, co będzie sięgnięte po to. Ja tu widzę przypływ, przypływ takiej energii, um, no, twórczości wszelkiego rodzaju, ok? W takim kontekście, że ja wiem, że to idzie w dobrym kierunku, że ja po to sięgam, ja się za to zabieram, bo ja widzę w tym potencjał, taki naprawdę wzrostu, więc to są bardzo dobre karty. I teraz na, najpierw na finanse, co się tutaj dla Was pokazuje jeszcze dodatkowo. Um, obierz specyficzną taktykę tutaj, jeśli chodzi o te finanse. I macie piątkę kielichów, czyli nie, um, jeśli pokażą Ci się iluzje, i tu jest na pewno chodzi o tą kartę, jeśli Ci się pokażą iluzje w tym miesiącu, to pamiętajcie, um, że trzeba zrobić krok w tył i zobaczyć, co w tych iluzjach jest najbardziej sensowne, żeby to było klarowne, tak? I tutaj ta karta księżyca Wam się by kłaniała. Sprawdźcie dokładnie, czego to dotyczy, czy bar- warto tutaj um, zainwestować swój czas, bo ja nie mówię, że finanse, bo to oczywiście, że to już każdy indywidualnie musi e, rozpatrywać pod swoim kątem, tylko czy zainwestujesz siebie, swoją osobę, swój czas i czy w ogóle chcesz, tak? Więc tutaj te iluzje e, i ta intuicja mega ważne. E, I ja tutaj Wam powiem, że e, Wyszły trudniejsze karty, jeśli chodzi o finanse, ale żeby zwracać uwagę na właśnie um, dwulicowość propozycji osób, um, nie wiem, sytuacji, ok? Więc to jest bardzo ważne. I teraz jeśli chodzi o intencje miłosne i emocjonalne tutaj w tym miesiącu, co nam się pokazuje, to jest bardzo pozytywna karta. No ale właśnie dylematy, czyli macie tutaj, nie jest tak, ja bym powiedziała, zasugerowany ten wasz rozkład tylko i wyłącznie w kierunku um, finansów, ja bym powiedziała bardziej tej oferty, dojrzałości i właśnie tych dylematów, czy to brać, czy pomagać, czy z tego skorzystać, czy to dać, ok? Bo każdy z was na innej pozycji tutaj się znajduje. Więc wy będziecie wiedzieli i na pewno będziecie mieli teraz jasność, kim wy tutaj jesteście, um, kiedy, kiedy do tego dojdzie. Znaki zodiaku wam jeszcze tylko powiem, które mi się tutaj pokazały w tym waszym rozkładzie, więc w Księżycu mamy rybeczki pokazane i mam tutaj bliźnięta pokazane, więc jeśli te znaki w ogóle nie mają dla was znaczenia, to też patrzcie na trygon Ziemi, bo tutaj dużo tych monet jest i wtedy będzie byk, um, panna i koziorożec, ale cały czas znaki są tylko dla tych osób, które wiedzą, o kim jest mowa, nie po to, żebyście się tutaj tym zasugerowali. Ściskam, pozdrawiam, pamiętajcie o lajkach, komentarzach, subach. W tym miesiącu szczególnie podkreślam to, że ta wymiana energii jest bardzo istotna, dlatego że od Was tak naprawdę zależy, jak, i jak długo i um, jak daleko ten kanał zajdzie. Tu mówię o takich osobach, które powracają na ten kanał, które nie wymieniają tej energii, które tylko wpadają i wypadają bez subskrypcji, bez powiedzmy dania czegokolwiek z siebie. No to jest bardzo ważne, więc tutaj podkreślam to, żebyście brali to pod uwagę, tym bardziej, że to nikogo nic tutaj jakby nikomu niczego nie zabiera, a wręcz może dać i warto no, się nad tym zastanowić. Z góry wielkie dzięki. Pozdrawiam, trzymajcie się, no i do usłyszenia.